Myślisz, jaka to jest taka atmosfera w tym Margonem? Wśród Margonem, znaczy wśród youtuberskich Margonem. O.
<coughs> No właśnie, <laughs> to myślę. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w 18 odcinku #Margonem. Dzisiaj jest ze mną Sebastian.
No, cześć, witam was wszystkich.
Dzisiaj jest ze mną Sebastian, nie bez przyczyny, jak widzicie po hashtagach w tytule, chciałem zdobyć kilka darmowych subskrypcji, dlatego dołączam się swoją opinią do dramy Atora i Gimpera. Tak więc Sebastian, co chciałeś powiedzieć o tej dramie?
To znaczy, nie bezpośrednio do tej dramy się odnoszę, ale to przez oglądanie tego odcinka strasznie zainteresowało mnie to zjawisko hejtu i tak jakby chciałbym powiedzieć kilka słów na temat tego, co mi doszło do głowy i no i po prostu co mi naszło na myśl, tak?
Dokładnie, a ja będę sobie w międzyczasie szukał opętanego paladyna i to będzie bardziej w sumie taki vlog audio, w którym będziemy o tym mówić i ja będę tego opka szukać. No.
Mhm. Czekaj, jeszcze raz, co robisz?
Będę szukał opka.
I tyle? Czy coś tam jeszcze?
Tak, szukam opka, to będzie tak w tle i my będziemy sobie rozmawiać.
Okej. No to na początek. Znaczy generalnie chodzi o to, że... Czekaj, bo miałem jakoś... Znaczy lepiej bym się przygotował, jakbyś faktycznie dał mi trochę więcej czasu, ale dobra, jak już tak mówię, żebyśmy od razu nagrywali, to okej.
Zmusiłem go.
No niestety, tak bywa.
Hihi.
Ciężkie życie.
Hehe. Grafika.
Nie ma czasu.
Dokładnie.
Grafiki, te sprawy. <laughs> Dobra, ale już jakiś czas temu, znaczy jakiś czas temu zawsze było coś takiego, że gwiazdy, czy tam załóżmy modelki, celebryci po prostu, prawda? Aktorzy, celebryci, aktorki.
YouTuberzy.
Znaczy youtuberzy, do tego zaraz dojdę. To byli właśnie, czyli celebryci.
Dojdę. Hehe. Hehe, dojdę. Hehe.
Oni byli generalnie, oni są zawsze tymi wzorami do naśladowania, tak?
Nie. Mhm.
Gdy mi zabrakło teraz słowa, miałem już przygotować sobie.
Znaczy no, ich naśladują, a nie zawsze są wzorami. <laughs> O, no może tak.
No mniej więcej, znaczy cały czas gubię ten wątek. Znaczy zawsze jak takie gwiazdy się kreują, tak? To zawsze gdzieś tam one są jak gdyby kontrolowane może przez jakichś psychologów czy coś takiego, żeby jednak ten autorytet, o to mi chodziło, ten autorytet, który one tworzą, który potem naśladują jakieś dzieci, był kontrolowany i żeby jakoś się nie wymykał, tak? Żeby dzieci, które potem naśladują takie osoby, nie robiły czegoś złego, tak?
Mhm.
Tymczasem tworzy się w internecie coś takiego jak bycie youtuberem. Bycie youtuberem i ktoś, kto zdobędzie załóżmy tam już powyżej iluś subskrypcji, automatycznie staje się takim celebrytą. No może jeszcze nie celebrytą, ale jak załóżmy zostajesz zaproszony na jakiś event, załóżmy taki EM, event, raczej poprawna nazwa po angielsku, ale już nie wnikajmy.
Mhm. Mistrzostwa gier komputerowych. Ja wiem, co to już IM jest.
EM czy PGA, czy jakakolwiek impreza, Załóżmy, że już taka osoba jest celebrytą i taka osoba już nie jest w jakikolwiek sposób kontrolowana przez nikogo.
<laughs>
A załóżmy, mówi dużo, dużo gorsze rzeczy niż przykładowo taka właśnie <clears throat> niż taki właśnie celebryta. No i tacy youtuberzy też tworzą swoje własne grupy i tak dalej. Niejednokrotnie także są nazwane armiami, tak? I taki...
Na przykład grajkownicy Grajka.
Ale my chyba nie... Znaczy ty nie określasz chyba to jako armia.
Nie, jak to nie? To jest bardziej taki pododdział.
<laughs> No i właśnie trochę źle, bo potem takie armie po prostu są na dosłownie rozkaz takiej osoby. I właśnie tacy celebryci niejednokrotnie są wywindowani do rangi wręcz bogów takich youtuberów, tak? Że oni ich traktują jako takich najlepszych ludzi na świecie, a oni po prostu są zwykłymi ludźmi, którzy nagrywają gry na dobrą sprawę. Jeszcze niektórzy czasami nie potrafią się wypowiadać i przycinają swoje filmy, tak?
No na przykład ja.
Już tutaj, znaczy nie mówię o tobie, tak?
<laughs>
Jeszcze nie jesteś celebrytą <laughs> na dobrą sprawę.
Ale przycinam filmy. <laughs>
Ale przycinasz filmy, ale to robisz w słusznej sprawie. Są tacy, którzy chcą zrobić, nie wiem, funny moment z odcinka, coś takiego.
No, na przykład z takiego Margonem, co nie jest w ogóle śmieszne.
No i w sumie trochę pogmatwałem swoje myśli, ale generalnie mniej więcej o coś takiego mi chodzi, że tacy youtuberzy stali się nagle celebrytami tak znikąd i po prostu takie dzieci postarają się ich naśladować, to stają się takimi dla nich wzorami do naśladowania praktycznie zerowymi i przez to właśnie tworzą się takie rzeczy, jakie się tworzą, tak? Jakiś youtuber powie, ej, ten gościu jest taki i taki, no to ci wszyscy go od razu naśladują, mówią, że on jest taki i taki, no i wiadomo, co się tworzy.
Hejt. I łapki w dół.
Hejt, dokładnie. <laughs> Między innymi.
I niepozytywne komentarze, że nie nagrywać po niemiecku filmów. Bo niemiecki to zły język.
<laughs> Między innymi. I między innymi...
Stopro.
Dobra, za dużo użyłem tego słowa. Jeszcze takie moje osobiste strasznie odczucie. Znaczy jakoś nie oglądam bardzo dużo tego Margonem na YouTubie.
<laughs> Tylko najlepszych.
Dokładnie, grajek.
No, elo.
Znaczy hashtag Margonem to są takie 10-minutowe i to się strasznie przyjemnie ogląda. Nawet jak nie oglądasz Margonem na co dzień, tak? Muszę ci to przyznać.
<laughs> Dokładnie, ja to robię pod publiczkę wszystko.
Zdarzy się tam kogoś posłuchać, tak? Czy coś takiego. Nie będę już wymieniał tutaj i nie podlizywał się bardziej innym.
Na przykład Multigameplay Gui albo Rezigiusz.
Nie, chodzi po prostu o Margonem, to margonemskich youtuberów, tak?
A, to Mandzio. I Naruciak.
<laughs> Największy youtuber z Margonem nagrał jeden odcinek. Ale dobra, i
Ciekawe, czy będzie kontynuował serię.
no. Jak zrobił drugi konkurs, nie? A w ogóle otwarli tą taką pizzerię czy coś takiego?
No, jest, ale to chyba, no a raz tam byłem. A nie wiem, no takie słabe.
No. <laughs> I tam było chyba jeszcze z tych nagród, ale dobra, już nie wychodźmy z tematu. Ale dobra, wyjdźmy na chwilę. Z tych nagród też jeszcze tam było, że mniejszy tam to odsetek na aukcjach, coś takiego?
Tak, tak, podatek. I chyba on dopiero niedawno go wyłączyli jakby. Czy chyba, no już chyba nie ma, nie działa ten podatek.
Mhm.
Mniejszy.
No i takie moje strasznie takie prywatne trochę odczucie, że wśród takich margonewskich youtuberów panuje strasznie taka dobra atmosfera, tak? Jakoś chyba nie ma takich w ogóle dram wśród was, powiedzmy.
Nie no, jakieś tam mniejsze to są, tam chyba ten Danamis miał z kimś.
Znaczy, na pewno się zdarzą, tak, ale tak odnoszę wrażenie, że tak z tych margonemskich takie... Ile ma największy taki youtuber z Margonem, tak?
No komando się ma 12 tysięcy.
10? No właśnie, to nie są jeszcze tak na dobrą sprawę takie wielkie liczby.
Ale nie nagrywa.
<laughs>
A z takich co regularnie to myślę, że Nadry, bo ma 7.
Załóżmy te 3-4, powiedzmy taki przeciętny youtuber z Margonem, tak?
No.
I oni wy wszyscy między sobą trzymacie taką spoko sztabę. Jak ktoś napisze pod czyimś filmem komentarz, ej, nagramy, to za 2 dni pojawi się jakiś odcinek z wami, co nie?
No chyba, że ktoś nie odpisuje na wiadomości.
No i to jest takie... No chyba, że tak.
Nie żebym mówił kto.
Chyba, że ktoś nie umie sprawdzić skrzynki na YouTubie.
<laughs> Na przykład ja.
<laughs>
Ale ja też kiedyś miałem dramę.
No i to jest takie...
Z Kubą Z mieliśmy kiedyś dramę.
Serio?
No.
Ale ona nie wyszła nawet poza jakieś głębsze te...
No, bo się nie disowaliśmy.
Dokładnie.
Jeszcze wtedy nie miałem takiego flow jak teraz.
Także... <laughs> Także to jest takie moje właśnie osobiste odczucie jeszcze do tego hejtu. Znaczy hejtu, co do tego margonemskiego YouTube'a. No i to jest bardzo takie ciepłe uczucie, tak? Mi się zdaje... No już powiedziałem, co powiedziałem. Spoko mi się wydaje strasznie.
A tutaj kilka osób pisało mi, co to jest za obraz w Andarum i pisali, że to jest drama dama z łasiczką, ale to nie jest dama z łasiczką. Bo to są takie obrazy w bibliotece Andarum.
I właśnie... No i właśnie chciałem jeszcze ciebie spytać, jak ty myślisz, jaka to jest taka atmosfera w tym Margonem? Wśród Margonem, znaczy wśród youtuberskich Margonem. O. <clears throat>
<coughs> No właśnie, <laughs> to myślę.
No to tak średnio. <laughs>
Nie no, powiedziałbym, że chyba jest dobra. Znaczy tam wiadomo, że są jakieś grupki, się wytworzyły takie, że tam jedni się nie kontaktują z drugimi i taka grupa się robi w ogóle, no to takie... No, to znaczy może są trochę mniej nastawieni jakby tak do współpracy z resztą, a jest cała grupa innych, którzy chcą ze sobą współpracować, crossować się i tak dalej, a to, że jest kilku takich, którzy nie chcą i chcą być tacy zamknięci, no to już ich sprawa, co nie?
No, dokładnie.
Co nie? <laughs> Co nie?
Jak ktoś chce nagrywać sam, no to niech nagrywa sobie sam.
No. A jak ktoś chce z kimś, to może z kimś i tyle. No i się nie hejtował. Ale w sumie tak żeby ktoś bardzo się hejtował, to chyba nie było czegoś takiego.
Też mi się tak nie wydaje.
Chyba nie. Tak, żeby nie, raczej nie.
To jest takie, no, rodzinna atmosfera, wiadomo.
No wiadomo, są fajniejsi i są gorsi też, nie? Ale to wiadomo. To chyba wszędzie są tacy, że są tacy lepsi i są tacy gorsi. W ogóle, bo jest wywiad ze mną u tajemniczego, to możecie tam wpadać, bo ja tam jestem na wywiadzie. No. Spoiler alert.
Jedni na przykład, no, mają grafików, inni nie mają grafików.
No dokładnie, no i jedni mają taką samą grafikę przez 300 odcinków, a inni mają co odcinek inną. No.
<laughs> Się zmienia tylko hashtag i numerek.
Cii.
Ale są różne.
Jeszcze tło! <laughs> Tak trochę się zmienia w niektórych. <gasps> Opętany paladyn! Dobra, wołam ludzi na opka i lecimy. Oby ktoś przyszedł, bo sam go nie ubiję.
W ogóle, nie wiem, czy zauważyłeś, trochę zmieniłem temat grafik, bo zrobiłem coś takiego, że losowo w sumie powstawiałem takie różne mapy z Margonem do tego wszystkiego, tak?
No wiem, ja widzę tą różnorodność. Jak tak patrzysz, to nie jest tak jednokolorowo, tylko jest tak różnorodnie.
A odgadłeś wszystkie cztery tematy, jakie są tam na mapkach? Znaczy na miniaturkach?
A tak bardziej nie patrzyłem na nie. A widzimy, że są różne odcienie.
Tam masz Andarum wklejone, Nital, Itan i Duzmer. Jak się przejrzysz potem, zobaczysz takie elementy charakterystyczne. Właśnie szukałem do tego takich charakterystycznych elementów, co nie? W sumie pomyślałem, że coś takiego będzie spoko.
O, szukanie ekipy na opka to będzie trudna rzecz. O, dobra, jest jeden, już będzie szedł. To zrobię cięcie i się widzimy, jak on przyjdzie. O, przyszedł. Dobra, jest już Aquen, zapraszam go do drużyny i będziemy mieli naszego opka. Także zajmę sobie zbrojkę. Żeby nie było. Żeby nie było, jak mi spadnie, to się będę bardzo cieszyć. Czy takie zwiększenie filmiku o hejcie. Jesteś w ogóle Sebastian, czy znowu wywaliło? Tak, znowu wywaliło mi internet. Oh yeah. Oh yeah. Internet. Oh yeah. Oh yeah.
W
<laughs> Lol, te lagi.
1993 roku procent mediów było kontrolowane przez 50 firm. Dobra.
Jakie to było chore, tak mówiłeś?
Sobie czytam faktopedię.
Ty tak mówiłeś i tak szybko mówiłeś, także tak co drugie słowo, ale tak co drugie szybko słowo i w ogóle nic nie rozumiałem. No znowu mnie tak zlagowało mega. I nie wiem, co teraz dotało z tego opka. No i umarł nawet Skype. <laughs> <laughs> To jest beczka, ten internet naprawdę, to jest jakaś porażka. O, dang. O! Zdobyliśmy 2 razy złote buty Paladyna, 2 razy unikatowe buty. Także dzięki za oglądanie tego filmu.
I wracamy na wizję. A, dobra, już kończysz odcinek.
O, jesteś już? No już, w idealnym momencie dołączyłeś. Zdobyłem 2 unikatowe buty i w ogóle nie wiedziałem, jak spadły po <laughs> lak.
<laughs>
Także dzięki za oglądanie tego filmika. Widzimy się w 19. Jutro.
Nie zapomnijcie wbić na Instagrama i dać pustego suba.
Dokładnie. Także trzymajcie się, na razie, hej. A ty się jeszcze nie pożegnałeś.
Ja się mam pożegnać?
No.
No to dzięki, że mogłem wystąpić w ogóle.
No. Zapłacisz jutro, elo.
<laughs> Na razie.